Szczęść Boże. Witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że możemy się spotkać w tym drugim dniu rekolekcji o czasie. Czy one są o czasie, czy one są o tym, jak Bóg działa w czasie, to właśnie bardzo ciekawe będzie zobaczyć. Zacznijmy od modlitwy, od tego, żeby poprosić tego, który jest Panem tego czasu, który dał nam Maryję jako matkę, żeby nam pomógł dobrze ten czas przeżyć. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Tobie się powierzamy, prosimy Cię, bądź z nami, bądź dla nas przewodniczką, bądź naszą obroną. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Miałem plan, żeby nagrać to jeszcze w domu. W tej chwili jestem z moim tatą na działce. Będzie słychać właśnie może różne rzeczy, na przykład jego ziewanie albo telewizor, który jest gdzieś tam w tle, ale plany się zmieniają. Niedziela <clears throat> radości wczorajsza miała być pełna radości, ale było dużo wydarzeń trudnych jeszcze na koniec dnia. Przyszedł ktoś, kto z mocnym autorytetem zwrócił mi uwagę na błędy, które popełnia scholka. Tak się dzieje. To, co ma być właśnie pełne radości, okazuje się, że Pan Bóg daje jakiś trud po to, żeby oczyścić, po to, żeby zobaczyć, że no jeszcze bardziej musimy się na Nim jakoś Jemu powierzyć, jakoś Jemu zaufać. Pewnie macie jakieś postanowienia adwentowe, jakieś decyzje, co ma sprawić, że czas adwentu będzie bogatszy, lepszy. I dobrze jest to mieć, dobrze jest się przekonać prędzej lub wolniej, ile z tego wychodzi. Dobrze jest też odnieść jakiś drobny sukces w tej mierze, ale może też dobrze jakąś porażkę. Jak mówią wielcy, mam plan, wykonam go sam, ale myślę, że uczestnicy tych rekolekcji, słuchacze, no, już są na tyle mądrzy, że wiedzą, że nie warto mieć jakichś takich planów ambitnych co do tego, co mamy zrobić, jak zrobić, kiedy. To podskórnie chyba już wyczuwamy, że nie damy się nabrać na jakieś takie ambitne postanowienia, na coś wielkiego, co ma zrewolucjonizować nasze życie. To chyba już nie ten etap, że <clears throat> nagle w ciągu kilku tygodni Adwentu czy Wielkiego Postu postawimy nasze życie na głowie, ale też Pan Bóg chce pozwolić nam, żebyśmy próbowali coś zrobić, współpracując z Nim. Widzimy, że bardzo często to jest jakaś moja ambicja, jakiś mój plan, co bym chciał osiągnąć, co bym chciał poprawić, zmienić, a nie zawsze Pana Boga do tego zapraszamy. Czemu tak się dzieje? Bo jak mówi list świętego Jakuba, teraz wy, którzy mówicie, dziś albo jutro udamy się do tego albo tamtego miasta i spędzimy tam rok, będziemy uprawiać handel, osiągniemy zyski. Wy, którzy nie wiecie nawet, co będzie jutro, bo czymże jest życie wasze? Parą jesteście, co się okazuje na krótko, a potem znika. Zamiast tego powinniśmy mówić, jeżeli Pan zechce i będziemy żyli, to zrobimy to lub owo. I rzeczywiście taka ufność powinna nam towarzyszyć, takie pragnienie. Jeśli Pan zechce, zrobimy to lub owo. Wczoraj rozmawiałem z jednym człowiekiem o jakichś jego doświadczeniach życiowych. Powiedziałem o tym, jakie mamy pragnienia jako wspólnota ze Szczecina, żeby założyć taki dom, takie miejsce, gdzie mogłaby się odbywać terapia rodzin, terapia małżeństw, terapia rodziców i dzieci. Powiedziałem o tym, że fajnie by było mieć stolarnię, gdzie ojcowie mogliby z synami robić jakieś rzeczy, przy tym rozmawiać o ich planach, jakoś przekazywać to, co jest w mężczyźnie potrzebne młodemu chłopakowi. A dla mam, żeby była jakaś kuchnia urządzona, gdzie córki z mamami mogłyby piec ciasto i coś tam jeszcze robić, też rozmawiać przy tym. I ten człowiek powiedział, proszę księdza, już od paru lat o czymś takim myślę. Niezwykłe, że właśnie ksiądz mówi, że takie coś ksiądz by chciał założyć. To jakoś potwierdza to, że ten pomysł nie jest tylko moim wymysłem, że być może Pan Bóg tego chce. Tak samo miałem plan, żeby skrócić sobie nieco włosy. I się okazało, że ten plan się nie ziścił, bo maszynka nie goliła, a potem zaczęła golić właśnie z tyłu już tak bardzo, że trzeba było wszystko wykończyć. Takie są moje plany różne. Mam mnóstwo programów do zarządzania czasem. Nawet wydrukowałem własny kalendarz i drukuję go co roku. W Excelu jest zrobiony, tak żeby można było lepiej planować zajęcia, planować dzień, ale okazuje się, że potem nie bardzo jest siła, żeby to wszystko zrealizować, co by się chciało. I robią się zaległości, bo może nie chodzi o to, żeby zrealizować plan swój, czy nawet taki, o który zapytamy i wydaje nam się, że to jest też pomysł Pana Boga, ale warto tak jak Maryja i Józef, ten plan, który mieli dla swojego życia, uwzględnili, że Bóg chce czego innego, że oni się zgodzą na to, co będzie planem Bożym. I można tak brzydko powiedzieć, no dobrze na tym wyszli. Dobrze na tym wyszli. Ich zgoda sprawiła, że wszystko dobrze się potoczyło. Choć skoro Bóg ma swój plan, to dlaczego prowadzi tych dwoje wybranych przez tak wielkie cierpienia, przez tak wielkie trudy, zmaganie? Bo dorastają przez to. Bo w ten sposób, jak się niwelują ich plany, to Bóg może zrealizować dobrze i mocno, stanowczo, konkretnie to, co On sam chce. Gdy my jesteśmy przywiązani do naszych planów, do naszych pomysłów, to czasami to są rzeczy, które mogłyby nam zaszkodzić na dłuższą metę, choć chwilowo wydają się dobre, pożyteczne. Czasami musi przez różne wydarzenia, różne sytuacje pokazać, że On jednak panuje nad tym, co wydaje się dobre. Jednak Bóg pokazuje, że Jego jest lepsze, że możemy wybrać coś dobrego. A Bóg powie, mam jeszcze lepszy plan, mam jeszcze lepszy pomysł. Zaufaj mi, pozwól mi zrobić tak, jak ja będę chciał. Zgódź się na to. To, że buntujemy się, to, że się złościmy na coś, co nie idzie po naszej myśli, wskazuje na to, że właśnie zabrakło ufności, że nie ma czegoś takiego, że rozpoczynam jakąś akcję, jakąś rzecz, jakąś czynność i mówię, Panie Boże, oddaję to Tobie, Matko Boża, bądź w tym. Tylko że myślę, że tak będzie dobrze, tak zrobię. A potem, gdy coś Pan Bóg krzyżuje, <laughs> krzyżują się moje drogi z drogami drugiego człowieka i coś musi być inaczej, bo ktoś na coś nie pozwala, bo coś czymś przeszkodzi, bo ktoś coś ośmieszy, bo ktoś zrobi coś nie po naszej myśli. No i okazuje się, że jest smutek, że nie przyjmuje tego, co co Bóg przez wydarzenia próbuje jakoś poprawić, co usiłuje poukładać po swojemu. Możemy zobaczyć właśnie tą naszą reakcję. Kogo zaczynam odrzucać, kogo neguję. A przecież Bóg chce, aby nasze serce było wolne, abyśmy nie byli przywiązani do jakichś planów, które mogą być szkodliwe. Chce Bóg, abyśmy naprawdę Jego słuchali, żebyśmy byli gotowi na pomysły, które On może mieć, na rzeczy, które On zaplanował. Bóg uczynił nas wolnymi, ale świat, w którym żyjemy, próbuje nas zmusić do czegoś, czego nie chcemy, czy do czegoś, czego Pan Bóg nie chce. Możemy też zobaczyć, na ile pytam o wolę Bożą, na ile staję wobec spraw, wobec sytuacji z taką gotowością, z otwartością, że może będzie tak, a może będzie inaczej. Na ile widzę to, że warto rzeczy, które robię, zawierzać Matce Bożej. Więc Maryjo, ja chcę tego, ale poprowadź mnie tak, jak chce Bóg. Tak, jak Ty zgodziłaś się na wolę Bożą ze wszystkim, co to w sobie niosło. Boże plany są dużo bardziej wartościowe niż nasze. Warto pytać, ciągle stawać z taką ciekawością. Panie Boże, co Ty z tym zrobisz? Jak Ty przewidujesz kolejną godzinę, kolejny dzień? Jak Ty przewidujesz dalszy ciąg mojego życia? Właśnie tego chcę. A co się wydarzy, to zobaczymy, ale ja będę starał się realizować Twoją wolę. A jeśli coś mi popsujesz, to nie będę się smucił. Nie będę mówił, że coś jest źle, że Ty się nie znasz, że ja wiem lepiej. Lepiej wiedzieć, co Ty chcesz, żeby nie popadać w depresję z byle powodu, żeby nie smucić się, żeby móc spokojnie powiedzieć, tak będzie lepiej. Ty wiesz, jak to zrobić. Tak będzie lepiej. Tobie chcę zaufać, bo Ty wiesz lepiej. To wszystko, co planujemy, to wszystko, co przewidujemy, to warto robić. Należy mieć plany, należy rozeznawać, co jest wolą Bożą względem naszego życia, ale też stale być w takiej gotowości, że coś będzie inaczej, że coś będzie Że coś się może zmienić, że nasze plany będą zweryfikowane, że będą właśnie poprawione przez Pana Boga. Jedna z takich miłosierdziowych pieśni mówi: nasze plany i nadzieje coś niweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. I to właśnie Twoje miłosierdzie jest niezawodne. Dlatego refren tej pieśni mówi, że Jezu, ufam Tobie, że Tobie ufam. Tobie ufam, nie sobie, nie temu, co mi się wydaje najlepsze, tylko Tobie chcę się powierzyć. Jezu, bo Ty jesteś miłością, miłosierdziem samym i dałeś nam Maryję jako tą, która może nas poprowadzić, szczególnie w tym czasie, aby nasze plany były zgodne z Twoimi, aby nasza wola była zgodna z Twoją wolą. Bardzo dziękuję, trzymajcie się, dobrego dnia.